Cześć, nazywam się Jan Wasilewski. Witaj w kolejnym odcinku Psychologia Podcast. Tutaj rozmawiam o psychologii z naukowcami i praktykami. W dzisiejszym odcinku rozmawiam z moją gościnią o poprawianiu sobie humoru jedzeniem, o trudnościach z powstrzymaniem się przed kompulsywnymi zachowaniami. Pytam też o to, jak się leczy zaburzenia odżywiania, poruszamy temat tego, jak jeść normalnie, rozmawiamy o roli kontroli i napięcia. Proszę cię, poświęć sekundę na zaobserwowanie tego podcastu i ocenienie go. To mi pomoże dotrzeć do większego grona osób. I zaczynamy audycję. Ale dobra, słuchaj, chciałem zapytać, wró- wróćmy do mojego pytania e, e, o tym objadaniu się, jakkolwiek by to nazwać.
No, tak. Mhm.
E, bo często, no bardzo wiele osób ma coś takiego, że zajada emocje w mniejszym albo większym stopniu. Czy jakby każde zajadanie emocji jest już zaburzeniem odżywiania?
Nie zaryzykowałabym takiego stwierdzenia, bo myślę sobie, że ym, i osobom nieuzależnionym od alkoholu zdarza się zabalować. Nie? I to wcale nie jest dowód na to, że mają z tym problem. Myślę sobie, że jeżeli jakby, jeżeli masz wątpliwość, czy masz zaburzenia odżywiania, to idź do specjalisty. Po prostu idź do psychiatry, skonsultuj się z psychiatrą, idź do terapeuty, pogadaj z terapeutą i jeśli będą jakieś wątpliwości, no to sobie je rozwiejesz. Natomiast jeżeli widzisz, że to się zaczyna robić taki schemat, nie? I zaczyna ci to przynosić więcej cierpienia niż ulgi, no to może warto by było się temu przyjrzeć, nie? Bo nie każde zajadanie, no jakby każdemu z nas się zdarzają święta dwa razy w roku, nie? I wtedy się, że tak powiem, ma po, bo, bo, po kokardę. No a czasami ludziom się zdarzają takie, takie wieczory, nie? To też jest taki trochę, nie wiem, czy zauważyłeś w różnych filmach albo, albo jakichś takich, no nie wiem, na Instagramie czy TikToku, czy w ogóle komicy z tego czerpią, nie? Że jak kobiet, kobieta akurat ma zły dzień, nie? No, albo okres, nie? No to cała, całe korytko lodów, nie?
Tak.
I tam, nie wiem, opłakiwanie, tak, byłej miłości. Co oczywiście, no, no, pokazuje bardzo dla mnie to, jaką funkcję potrafi pełnić jedzenie. Nie? Jako taki pocieszyciel.
No tak, no, no tak mi przypomina się, że kiedyś ktoś mi powiedział, że no ja mówię, że się jakiś tam objadam i zajadam emocje, ktoś mi powiedział, kurczę, ja też. I ja zapytałem, jak często, i to osoba mi powiedziała, że raz w tygodniu je batonika. <laughs> I ja z takim śmiechem wybuchłem, nie, niekontrolowanym, więc...
No wiesz co, to też pokazuje, jak warto dopytywać o różne rzeczy, nie? Ja kiedyś miałam pacjentkę, która powiedziała mi, że bierze hydroksyzynę, to jest taki lek, który ma wpływ taki sedacyjny, uspokajający, od czasu do czasu, nie? I coś mnie tknęło i mówię, a to od czasu do czasu to jak często, nie? No tak co drugi dzień, nie? Przy czym dla mnie od czasu do czasu to jest, nie wiem, raz w miesiącu albo dwa razy w miesiącu, więc wiesz, więc to też jest... Różnie ludzie jakby rozumieją, tak, to zajadanie stresu i ktoś mówi, ja też miałam taką koleżankę, no tyle je, tyle je, tyle je, no i jakby jak kiedyś z nią wyjechałam, to ja zobaczyłam, że to, co ona uważa, że to jest tyle jedzenia, to jest tak naprawdę taki, wiesz, minimum, nie?
No tak, to, to w ogóle czytałem o tym, że ludzie, którzy jakby mają wagę w normie, uważają inne porcje za duże i małe, a ludzie, którzy... W ogóle ludzie, którzy na przykład jedzą dużo, to po prostu uważają, że ty, taka duża porcja to jest normalna porcja. Jest taki na Netflixie świetny serial, na, na moment nie o zaburzeniach odżywiania, dokumentalny, e, Moje pierwsze sprawunki. Genialne. To jest najsłodsza rzecz na świecie. W Japonii jest taki zwyczaj, że bardzo małe dzieci wysyła się na takie pierwsze zadanie. Cztery, pięć, nawet trzy lata. Wysyłają dziecko samo i tam, no i w tym programie kamera za tym idzie, no i dziecko tam idzie i najpierw ma pójść do babci po marchewkę, a potem do sklepu po y, troszkę mąki i wrócić do domu. <laughs> I jest to turbo słodkie. I był taki jeden odcinek, gdzie tak jakoś tak zwróciło moją uwagę, że te dzieci są trochę grubsze niż dzieci z innych odcinków. I na koniec tego odcinka była jakaś kolacja rodzinna i się okazało, że ta cała rodzina w takie porcje wsuwa ogromne. I dla nich to musiało być normalne po prostu, nie?
Aha. Mhm. No właśnie, no, no, to jest dokładnie to, gdzie my postawimy punkt odniesienia, nie? Gdzie, co jest normalne. W ogóle te, te, też jest takie przekon- znaczy taki pogląd, że ciało każdego z nas w genach ma zapisany jakby taki optymalny, optymalną wagę, że jest taki optymalny punkt, który naj, najprawdopodobniej nie pokrywa się z tymi aspiracjami. Nie? Czyli na przykład jeżeli dla mnie punktem optymalnym, w którym moje ciało czuje się najlepiej, jest siedemdziesiąt kilogramów, nie? To to jest przynajmniej o dziesięć za dużo niż ja bym chciała. Nie? I próba walki z taką fizjologiczną, um, jakby to powiedzieć, um, szukam dobrego słowa, żeby powiedzieć taką cechą, nie? Że jakby ja mogę sobie próbować zmieniać kolor oczu wkładając soczewki, ale nic nie zmieni faktu, że mam niebieskie oczy. Nie? Jakby ja mogę chcieć mieć innego koloru i pragnąć, ma, tak?
Mhm.
No był taki jeden, który bardzo warczył z, z kolorem skóry, nie? Niezbyt dobrze skończył. No ale to jest jakby genetycznie, to nie jest coś, co wiesz, jakby no to, to, to też pokazuje, jak bardzo jesteśmy w stanie, co jesteśmy w stanie tak naprawdę zaprzedać, żeby przybliżyć się do jakiegoś ideału. No więc jeżeli jest jakiś punkt optymalny wagi, to ciało będzie robić wszystko, żeby prędzej czy później tam się znaleźć, nie? I tak utrzymać.
Mhm.
Nie? I to jest często um, coś, z czym nam się trudno pogodzić, bo to się nie wpisuje w taki um, no, ideał, który gdzieś tam sobie śrubujemy, no bo to też często bierze się z takiego przekonania, że ja jestem do zaakceptowania tylko wtedy, kiedy. Czyli warunkowa akceptacja, czyli nie, że taki jaki jesteś, taka jaka jestem i już jesteśmy okej i jakby enough, nie? Tylko właśnie muszę spełnić jakieś oczekiwania świata swoje, żeby nie zostać odrzuconą, nie? Bo to jest wszystko moim zdaniem, e, tak się zatrzymuję, ale bardzo dużo chyba wynika z takiego braku poczucia przynależności albo z takiej potrzeby, żeby, żeby w jakiejś grupie być. Nie? I takiego doświadczania dobrych, bezpiecznych, karmiących relacji i bezpiecznych dorosłych. Nie? To rozmawialiśmy przed nagraniem o, o tym bezpiecznym dorosłym, że, że my tego bardzo potrzebujemy po prostu, nie?
Mhm.
Że poczucie bezpieczeństwa jest jedną z takich basicowych potrzeb i um, jakby jeżeli um, ja nie mam poczucia bezpieczeństwa albo zaczynam sobie budować tylko na takich zewnętrznych aspektach, no to to jest um, bardzo często początek różnego rodzaju no, błądzenia, <laughs> że tak to nazwę.
A bo jeszcze tak bym przeleciał szybko przez inne zaburzenia, nawet sobie tutaj je wynotowałem, bo, bo one są chyba znacznie mniej po- popularne, nie? No bo mamy to jedzenie nocne, to chyba akurat jest nie takie rzadkie wcale, nie?
Mhm, mhm, mhm. Ja myślę sobie, że rzadko ktoś się zgłasza, nie, z tym problemem i rzeczywiście, ale, ale tak, ja miałam ze, ze, dwa takie, ze dwie takie osoby w terapii, które właśnie mierzyły się z tym, między innymi z tym podjadaniem nocnym, nie?
Bo są chyba takie, czy ja dobrze kojarzę, że są dwie wersje, jedno takie, że człowiek wie, że to robi, a drugie, że to jakby trochę lunatykując robi.
Zdarza się, że ja miałam taką pacjentkę, która mówiła, że jakby poznawała, że jadła, potem, że rano otwierała lodówkę i tam nie było tych rzeczy, które były wieczorem, nie? No i są takie osoby, które to robią właśnie tak bardzo świadomie, no ale to też jest napięciowe. Tylko że ja tutaj się nie, nie specjalizuję w tym, więc ja ci tego dokładnie nie, nie powiem. Odsyłam te osoby zainteresowane do źródeł, albo jeżeli macie jakby um, wątpliwości, to idźcie do, do, do specjalisty, najlepiej psychiatry, żeby to po prostu zdiagnozować.
I mnie bardzo interesuje, to pewnie też za dużo o tym nie pogadamy i podejrzewam, że to jest rzadkie. Chyba że nie. Coś, co w ogóle mają inne ssaki, podobno psy to często mają, czyli pika.
Mhm, mhm.
O, o co w tym chodzi?
Słuchaj, o to, że się zjada rzeczy, które się do jedzenia nie nadają, nie? Czyli na przykład włosy, Ziemię, kurz, brud, tak? I ja sobie trochę też, bo rzeczywiście to się przewijało, bo to jest takie, wiesz, jak, jak się studentem psychologii, to takie, o, takie, takie ciekawe, nie? Nie miałam żadnego pacjenta z tym, z tą dolegliwością. Bardzo często to występuje u dzieci, jakby relatywnie, tak? Um, że na przykład, nie wiem, zjadają kredę albo, albo inne e, niejadalne rzeczy. Natomiast, natomiast nie spotkałam się w swojej praktyce z tym. No i to jest moim zdaniem, wiesz, jakby znowu objaw jakiegoś cierpienia psychicznego, czyli wiesz, jakby no rozpoznania, czego temu komuś brakuje, że, że je niejadalne rzeczy, o co tu chodzi, nie?
Mhm.
Więc tak, pika to jest jedzenie rzeczy, które się do tego nie nadają, nie? Przy czym, przy czym to też może być na przykład szkło, nie? I, to, i jakby no, niektóre przypadki piki mogą się skończyć śmiercią, no bo jeżeli do, do, następuje perforacja, wiesz, przewodu pokarmowego, no to, no to to może tak jakby być nie do uratowania, nie?
Mhm.
Więc jakby pod tym względem. No ale znowu jest to coś, co jest im, im, jakby na zasadzie impulsów, że jakby najczęściej te osoby wiedzą, że to jest nie, jakby nie nadaje się do jedzenia. To nie jest tak, że, że wiesz, ja zacznę ci jeść liście z tego kwiatka, bo, bo nie wiem, czy on jest jadalny, czy nie. Ja wiem, że on nie jest jadalny, ale jest to silniejsze, nie? To, trochę tak jak e, moim zdaniem, nie, nie, spoko, e, kleptomania, nie? Że jakby wiesz, że to, to jest zabronione, nie, ale nie możesz po prostu się powstrzymać, żeby nie zwędzić.
Mhm.
I to też nie polega przecież na tym, że e, ci pacjenci nie, ma, nie mają pieniędzy.
Mhm.
Bo to jest coś innego. Kleptomania nie wiąże się z tym, że jestem głodna i ukradnę y, bułkę w sklepie, tylko no, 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 no muszę to zrobić, no po prostu, wiesz.
No tak.
Ten imperatyw wewnętrzny jest tak silny, no i, no ale to już, wiesz, jakby yy, wtedy, wtedy lekarz, lekarstwo, terapia, no, no to wiesz, jest zbyt skomplikowane, żeby mówić, że to yy, powoduje pikę, nie? I, i, bo gdyby tak było, to byśmy w ogóle pewnie się z tym nie mierzyli, ale to jest zbyt skomplikowane, przy czym też mam takie poczucie, że ponieważ yy, na przykład ja nie potrafię ci powiedzieć, a bo to wynika z tego zawsze na bank, nie?
Mhm. Mhm.
Że to stawia mnie w świetle takiej osoby mało kompetentnej, takiej, no tak jest, tylko że, że wiesz, ja myślę sobie, że właśnie o kompetencji świadczy to, kiedy możesz powiedzieć, nie wiem, to zastanówmy się.
No ale to chyba tak jest z tymi rzeczami, nie?
Wiesz, jakby często w moim gabinecie, jak przychodzą do mnie pacjenci, mają takie wrażenie, że ja wiem, nie? Tylko z jakiegoś powodu nie, nie mówię. No, no nie wiem, chodzi mi, żeby ktoś przychodził i dawał kasiorę. No nie, ja zawsze mówię, jeżeli ja miałabym dostęp do złotej recepty, która sprawi, że jak się zastosuję, to masz szczęśliwe życie, to bym była obrzydliwie bogatym człowiekiem, bo bym ją sprzedawała za grube miliony, wiesz, politykom. Yy, nie, oczywiście żartuję, ale nie ma czegoś takiego. Wszystko zależy. Nie? To też uwielbiam branżowe dowcipy i jakby najczęstsza odpowiedź psychologa to, to zależy.
To zależy. No.
Uwielbiam po prostu, ale...
To powiem, że ten sam dowcip krąży u prawników. <laughs> Dokładnie ten sam.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. Więc, więc ja z jednej strony rozumiem ludzi, że oni potrzebują mieć jakieś punkty odniesienia, czyli wiedzieć co z, z czym. Na przykład jak y, trafiają do naszego ośrodka dzieciaki, których rodzice w ogóle są zagubieni nam, wiesz, w temacie y, odżywiania. Znaczy do naszego ośrodka już raczej trafiają osoby, które troszkę już się jakby zapoznały z tym tematem, dlatego że nasz ośrodek jest y, ośrodkiem na zasadzie dobrowolności. Czyli tam to nie jest szpital, gdzie my dokarmiamy sondą, gdzie jest zagrożenie życia, tylko jakby choroba, y, która dotyka, y, ale też dorosłych, bo to nie, nie, nie specjalizujemy się tylko w dzieciakach, tylko też osobach pełnoletnich, które już mają dosyć i chciałyby zacząć wychodzić z tych zaburzeń, wtedy trafiają do nas, nie? I trochę wtedy rozmawiamy głównie z rodzicami, którzy miewają takie oczekiwania, że dziecko przyjdzie na pięć tygodni, bo mamy takie turnusy pięciotygodniowe. Pięć tygodni my zrobimy szacher, macher, czary, mary i po zaburzeniach odżywiania. No nie. To jest w ogóle początek.
Mhm.
Tu w naszym ośrodku, ja to lubię porównywać do takiego zastrzyku witaminowego. Bo my działamy holistycznie, więc tam są i zajęcia z dietetykiem, i gotowanie, i posiłki, i joga, i zajęcia takie z samowspółczucia, i dance and movement therapy, i różne oddziaływania, tak, bardzo różne, które mają tym osobom przebywającym u nas w ośrodku ułatwić, tak, podtrzymywanie motywacji, ponieważ proces zdrowienia jest takim procesem, który bardziej przypomina maraton, a nie sprint. W związku z czym wiadomo, że ta motywacja będzie się zmieniać, zwłaszcza że w zaburzeniach odżywiania szczególnie to jest widoczne. Nie tylko wtedy, kiedy, kiedy cierpimy z powodu depresji czy lęków, ale głównie zaburzeń odżywiania, ponieważ ta chudość, którą nam dają zaburzenia odżywiania albo manipulacje wokół jedzenia, dają potężną jakby iluzję, to jest iluzja, ale potężną moc, nie? Że ja jestem kimś lepszym, bo nie jem. Ty musisz jeść, a ja się mogę powstrzymać, nie?
Mm.
Więc to i to, i to naprawdę daje Naprawdę daje potęgę, wiesz, że ja jestem lepsza, jestem inna, ja nie muszę, nie?
Ciekawe.
To, że przy okazji tracisz siły, przyjaciół, rodzin, wiesz, jakby tracisz wszystko, bo się tak zapadasz w, te, w, to, w to jedzenie, niejedzenie, myślenie cały czas o tym, jak wyglądasz, jak, czy, czy tu ci przybyło, czy ci ubyło, że jakby nie widzisz, co tracisz, ale zyskujesz ten, to, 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 tą potęgę i z tym najczęściej tym ludziom trudno się pożegnać, nie? Że jedzą i każdy kęs to jest, wiesz, przeżywany jak porażka. Nasze, na, nasi podopieczni to po prostu są tony wylanych łez przy każdym posiłku. Człowiek, który nie zastanawia się nad tym, co je, kiedy je, jakie po prostu tak je i idzie dalej robić swoje rzeczy, nie zdaje sobie sprawy z tego, jak potworną walkę te dzieciaki toczą pięć razy dziennie, bo mam pięć posiłków.
Mhm.
Śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek, kolacja. Pięć razy dziennie, dzień w dzień, pięć dni w tygodniu, nie? A potem wracają na weekendy do domu i tam, wiesz, więc jakby to jest rzeczywiście takie bardzo mocno um, obciążające i to, yy, więc rozumiem, że ludzie chcą wiedzieć, nie? A na czym to polega, na czym to i takie proste yy, wytłumaczenia by były bardzo yy, wygodne, ale nie zawsze możliwe.
Tak, bardzo mi się przypomniała osoba, która wyszła z anoreksji, którą znam i to, że ona jest bardzo dumna z tego, że je. W sensie nie, nie czuję, żeby to była niezdrowa duma, tylko takie, kurczę, umiem jeść, fajnie. Nie? To...
Tak, bo to też jest taki przyjemny etap w tym procesie wychodzenia z zaburzeń odżywiania, kiedy człowiek zaczyna odzyskiwać siebie, tak?
Mhm.
Zaczyna jakby czuć tę swobodę. Pracowałam też z taką osobą, która mówi, Boże, jak ja marzę o tym, żeby pójść do resta- do knajpy, nie? Ze znajomymi i normalnie zjeść, a nie myśleć o tym, ile to ma kalorii, czy ja przytyję, czy nie przytyję, wiesz, bo, bo wtedy nie możesz być w kontakcie.
Mhm.
Nie? Nie, nie, nie jesteś ani ze sobą, bo ciągle jesteś w kontakcie z kontrolą odnośnie jedzenia. I unikasz spotkań. Nie? Takie osoby często w ogóle nie wychodzą na kawę, czarna bez cukru.
Mhm.
Nie daj Boże jakiś syrop, nie? Czyli też odmawiają sobie pewnych naturalnych przyjemności, widząc w jedzeniu największego wroga, który zabiera im kontrolę nad ciałem. A bardzo często, no to też jest trochę uproszczenie, ale często to dotyczy też tego, że dzieciaki zapadające na zaburzenia odżywiania mają poczucie, że tylko ten obszar mogą kontrolować, bo czasami de facto tak jest, nie? Bo nie mają wyboru w innych tematach. Także, także o.
Tak, ale to też, to też w ogóle straszne przy, przy anoreksji, że no nie wiem, no miesiączka u kobiet zanika, nie? Często, że...
Nie, no to dziewczyny uważają, że to jest zarąbiste.
<laughs>
Ja, wiesz, jakby trudno, trudno mi z tobą dyskutować o miesiączce, bo to czasami nie jest po prostu nic przyjemnego, więc to jest często na rękę, zwłaszcza, że wiesz, to też się o tym mówi, no nie chcę powielać e, takich stereotypów, ale często jest tak, że zatrzymanie miesiączki jest to zatrzymanie tej zmiany przejścia pomiędzy dzieckiem a kobietą, nie?
No tak, tak.
I teraz no, dużo się zmienia wtedy, nie tylko w ciele, ale też zupełnie inne są możliwości i ludzie nie chcą tam. Oni często wolą być tu, gdzie znane, nie? Czyli na, nie na rękę jest dojrzewanie, no bo to się wiąże z, jaki, z jakąś utratą.
Mm.
Nie? Więc jakby, no ale to znowu bardzo warto y, każdy przypadek jakby osobno y, tak omawiać. I ja też o tym mówię, bo u nas w ośrodku oczywiście jest regulamin y, i ważne zasady, takie mówiące o tym, jak to ma funkcjonować. No ale każdy pacjent ma takie indywidualne zawsze spojrzenie i co dla jednego jest złamaniem regulaminu, nie będzie tak restrykcyjnie przestrzegane jak złamanie przez innego, bo to są w ogóle zupełnie nieporównywalne rzeczy. My musimy mieć regulamin, który tak porządkuje i daje pewne ramy, ale też za każdym razem podejmujemy decyzję na bieżąco, odnoś- jakby w odniesieniu do całości, a nie tylko jakiegoś fragmentu wycinka.
Mhm. Och, tak. No w ogóle to, to jeszcze mi się przypomniało, jeżeli chodzi o anoreksję, że, że też czytałem kiedyś o tym, że ludzie, jak spadnie tkanka tłuszczowa poniżej jakiegoś poziomu, to po prostu organizm przestawia się na myślenie o jedzeniu. Więc ci ludzie oglądają programy o jedzeniu, gotują rodzinie, to akurat znam taki przypadek. Zapisują się do pracy gdzieś w jakiejś kuchni i gotują innym, też znam taki przypadek, nie?
Mhm.
To jak całe życie w ogóle pod, pod to jedzenie jest, nie?
No, te... no tak, no
Tak jak mówiłaś o tym ciężarze, że się wszystko zapada pod tym.
dokładnie. No i ciągle można nie jeść, nie? Mieć, mieć kontakt z tym, z tą najbardziej pożądaną substancją. Przecież pacjentki u nas też czasami po prostu to, ile one mogą mówić o jedzeniu i o tym, jak można, to najczęściej są osoby, które bardzo lubią gotować. No ale wiesz, jakby to jest też kwestia takiego zaciśnięcia zębów, tak metaforycznie, i nieprzyjmowania. Nie? Takiego, no bo jeżeli ja coś biorę do ust, zaczynam to gryźć, nie, to jeszcze tu na, na poziomie gryzienia mam kontrolę, no ale potem to przełykam. No i
Mhm. Mhm.
nie? I to jest bardzo często dla osób doświadczających zaburzeń odżywiania coś, co, czego nie są w stanie, nie?
<laughs>
Bo, bo to ich po prostu, to powoduje, że umysł zaczyna produkować wyobrażenia o tym, jak bardzo się tyje i jak bardzo się jest ohydnym. Jeden kęs, nie? Co dopiero mówić o całym posiłku. No i z tych, nie wiem, tysiąca iluś kalorii one spożywają dużo mniej, nie? Gdzieś tam potem, nie wiem, łapczywie coś zjedzą, bo się właśnie nie pohamują, no i potem mają na przykład trzy dni głodówki. Także im jest niedobrze, że mdleją i, i tak dalej, żeby sobie jakby zrekompensować ten straszny czyn, jakim jest zjedzenie czegoś, nie?
Chcę cię jeszcze dopytać o kontrolę i zrobię to takim troszkę okrężnym sposobem.
Spoko?
Jak mówiłeś o tym, że, że osoby z anoreksją nie jedzą, ale lubią gotować, no to ja mam problem taki, że ja jem, ale nie za bardzo lubię gotować.
Mhm.
Takie trochę lustrzane odbicie, nie? I, i jak tak rozmawiam z ludźmi, którzy mają zaburzenia odżywiania, bardziej jakieś takie bulimiczno-anoreksyjne, to z jednej strony widzę czasami, że to są rzeczy zupełnie przeciwne, ale tak ciekawie jakby właśnie lustrzane odbicia czasami bardzo podobne.
Mhm.
I pamiętam, że kiedyś rozmawiałem z osobą, która mm, nie wiem, czy ma zaburzenie odżywiania, tak? Ale wiem, że bardzo mało je i jak kiedyś tam mogłem obserwować, co je, to, to były też trochę dziwne rzeczy takie. <laughs> I ja mówiłem o tym, że ja dużo kontroluję w życiu i kontroluję i kontroluję, więc w którymś momencie już nie mogę, więc odpuszczam sobie tę kontrolę i mam taką ulgę, jak odpuszczę kontrolę i sobie tam kurczę zjem chipsy, nie? No nie jestem taką osobą, która zjada y, y, walizkę jedzenia, bo i o takiej słyszałem, która codziennie jedzie do Carrefoura z walizką taką samolotową i sobie kupuje najtańsze żarcie i po prostu zjada walizkę codziennie.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Yy, w sensie nie walizkę, <laughs> zawartość walizki. Yy, a, a tamta osoba mi powiedziała, że czuje taką kontrolę, kontrolę, już jej źle z tą kontrolą, więc zaczyna więcej kontrolować, więc nie je. I to było dla mnie strasznie ciekawe. Jak sobie opowiadaliśmy, jak u nas wygląda dzień, to on wyglądał strasznie podobnie pod względem kontroli i napięcia, tylko u mnie rezultat był taki więc jem, a u tej osoby rezultat był więc nie jem. No i moje pytanie jest jakby w ogóle o rolę kontroli, bo ona mi się wydaje strasznie istotna, ale może to źle mi się wydaje.
Mhm. Ale w jakim sensie istotne?
W sensie, czy jak tak jakoś tak rozmawiam z ludźmi, to mam wrażenie, że, że ludzie, którzy, którzy mają zaburzenia odżywiania, bardzo duży nacisk stawiają w ogóle na kontrolę w swoim życiu. Takie mają w ogóle osobowości bardzo kontrolujące. Czy to kontrolowanie samych siebie, nie innych.
Mhm.
Bo wiesz, porządek, zasady, normy, yy, jakaś, nie wiem, obsesyjna religijność, rodzice, którzy trzymali bardzo krótko i kazali spełniać. Tak jak trochę mówiłem, że, że, tak, że wtedy jak ci rodzice każą, no to ty nie masz kontroli nad życiem, nie?
Mhm, mhm, mhm. Wiesz co, nie, nie wiem, czy odpowiem ci na to pytanie o, o, o kontrolę. Ja myślę sobie, że każdy może mieć tutaj troszkę inaczej i tak jak wiesz, rzeczywiście z apetytem w stresie jest różnie, to znaczy jeden będzie jeść więcej, drugi będzie jeść mniej. To to jest jakby pewnie zależne od bardzo wielu różnych czynników, co komu. Ja też słyszałam o tym, że to się może zmieniać na przestrzeni życia, czyli kiedyś na stres reagowałam nadmiernym jedzeniem, a teraz w ogóle nic nie mogę tak przełknąć, wszystko mi rośnie w buzi. I to też, zresztą Głód i sytość, czyli te aspekty fizjologiczne, tak jak libido i tak jak sen, w ogóle tak, taki rytm dobowy czuwania, to są takie bardzo delikatne obszary, w których można rozpoznać, że coś się dzieje. Jeżeli ja mam podejrzenie, że mój pacjent zaczyna albo już cierpi na depresję, już nie wchodząc w szczegóły, nie rozróżniając jej na tam epizod umiarkowany, czy nie, to jest jakby mniej istotne, ale zaczynam podejrzewać, że coś się dzieje, tak, to pytam o te trzy rzeczy. Nie? Jak sen? Czy więcej śpi, czy mniej śpi? Bo czasami ludzie śpią po czternaście godzin i mają poczucie, że są kompletnie niewyspani, tak? Albo się wybudzają, najczęściej nad ranem z bardzo silnym lękiem. No to to już jest bardzo ważny taki sygnał o tym, że coś się dzieje. Zaczynają w ogóle nie mieć ochoty na seks, albo wręcz nadmiarowo, nie? W porównaniu z tym, jak było przedtem. I to samo z jedzeniem, że mają albo taki zwiększony apetyt, że ciągle mają poczucie, że są głodni, albo właściwie nic by nie jedli. Nie? I to są takie elementy, które bardzo często nam mówią o tym, że coś się, coś się dzieje. I teraz wracając do kontroli, bardzo często jest tak, że znowu ta kontrola pełni różne role w naszym życiu i jeżeli nie mamy właśnie bezpiecznych relacji z bliskimi osobami, to też nie uczymy się ufać, czyli puszczać.
Mhm.
Czyli wiesz, jakby no, że w razie czego to ktoś mnie złapie, nie? Bo często to są takie osoby, które doświadczają jakiegoś rodzaju, i użyję teraz dosyć modnego słowa, ale w takim bardzo świadomym tego słowa rozumieniu, traumy bycia zostawionym samym sobie, tak? Ponieważ trauma też jest takim zjawiskiem, które jest uwypuklone poprzez takie opuszczenie. Bo kiedy jesteś w stanie po- podzielić się tym, co się tobie przydarzyło z kimś i masz wsparcie, to to znosi czynniki traumatyzujące, czy może znosić, nie?
Mhm.
Że często jest tak, że różnego rodzaju doświadczenie i wcale to nie musi być, nie wiem, napaść w nocy w parku czy gwałt. To mogą być różnego rodzaju inne traumy, o których nam nie przychodzi do głowy, a tak są przeżywane. Są bardzo często takie zamrożone w pojedynczym przeżywaniu. Nie? I jakby um, w, w takim poczuciu właśnie kompletnego braku kontroli. W związku z czym jako czynnik taki rekompensujący to, może to pójść w taką stronę, dobra, to ja wtedy nie kontroluję, wtedy mi się stała krzywda, to teraz nie ma takiej opcji, nikt mi nie zrobi, wszystko będę kontrolować. Nie?
Mhm.
A ponieważ życie, no, ży, ży, żyje się po prostu swoim rytmem, To często nie da się skontrolować wszystkiego, ludzie nie zachowują się tak, jak tego oczekujemy, niektórzy się spóźniają na przykład na spotkanie, albo przychodzą za wcześnie, albo mogą, albo nie mogą, wiesz. I jeżeli jesteś taki usztywniony, nie, to ci się odpali to w, w czymś, co możesz skontrolować. Czy możesz na przykład zjeść, albo właśnie nie zjeść, nie? Bo to jest takie, taki najbliższy mnie obszar, nie? Bo to ja decyduję, co włożę albo czego nie włożę do ust, nie? Więc jakby nie wiem, czy odpowiedziałam na twoje pytanie, no ale a propos tej kontroli, no to myślę sobie, że to może też pełnić funkcję taką kompensacyjną. Jeżeli gdzieś się nie czułam bezpiecznie, to mogę chcieć skontrolować wszystko, ponieważ nie umiem ufać.
Na dzisiaj to tyle. Już wkrótce pojawi się tu nowy odcinek, w którym razem z moim gościem będę zgłębiał kolejne zagadki psychologii. A tymczasem proszę Cię o zaobserwowanie i ocenienie tego podcastu. Do usłyszenia.